O Trumpie, który się kulom nie kłaniał. Filmy i literatura popularna coraz bardziej przypominają nam samo sprawdzające się przepowiednie. To w nich, a nie w wymęczonych gniotach, pożal się Boże, noblistów, możemy szukać prawdy o czasach obecnych i tych czasach, które nadejdą wkrótce. Przykładem głośny film Civil War. Film mający być ostrzeżeniem przed Trumpem. Dziś brzmi jeszcze bardziej fałszywie i złowieszczo niż kiedykolwiek. Jeśli uznamy, że kampania nienawiści skropliła się w ostatnim zamachu na prezydenta Trumpa, to paradoksalnie najprawdopodobniej zapewniło mu to wygraną. Czyli, że brawurowo osiągnięto efekt odwrotny do zamierzonego. O zamachowcach na amerykańskich prezydentów można powiedzieć trzy rzeczy. Zawsze, wedle oficjalnych śledztw, działali sami i zawsze nosili trzyczłonowe imiona i nazwiska. Thomas Matthew Crooks nie różni się pod tym względem od swych poprzedników, jakich, takich jak John Wilkes Booth, ten od Lincolna, czy Lee Harvey Oswald, zabójca Kennedy'ego. Wszyscy oni też nie doczekali procesu. Wyjątkiem był zabójca McKinleya, Leon Frank Czołgosz, nasz rodak, którego usmażono na krześle elektrycznym. Na temat skutków indywidualnego terroru panuje opinia, że rzadko e, zmienia on przebieg historii. Zabójstwo Lincolna nie uratowało południa przed ostateczną klęską. Podobnie jak zabójca Cezara, Marek Juniusz Brutus nie ocalił republiki, a tylko przyspieszył jej agonię. Chociaż gdyby zadrżała ręka mordercy prezydenta Narutowicza, yy, to była ręka Eligiusza Józefa Niewiadomskiego, też zresztą działał sam, zamach majowy byłby niepotrzebny. Oczywiście zoologiczni przeciwnicy republikanów już teraz snują dyrdymały na temat ustawki. Sęk w tym, że nie ma na świecie strzelca, który mógłby odstrzelić ucho mówcy, nie trafiając w głowę. A kto chce wierzyć? No, są tacy, co chcą wierzyć, więc będą wierzyć. Bardziej przerażające są sondaże, które pokazują niemały odsetek ludzi w Stanach, zresztą po obu stronach politycznego sporu, uważających, że przelew krwi w walce politycznej może być uzasadniony.
No, przerażające. Swoją drogą ciekawe, jaki wynik przyniósłby taki sondaż u nas. Ciskane słowa przecież łatwo zmieniają się w kamienie, a kamienie w kule. Mogłoby się wydawać, że żyjemy w świecie oswojonym, poprawnym do obrzydliwości, w którym zwykłe podrywanie kobiety ociera się o zbrodnię, a kontrowersyjna wypowiedź, zwłaszcza w Europie, może być penalizowana. Przywódcy są teflonowi, jakiekolwiek wyraziste poglądy posiadają już tylko starcy, a masy mają w głowach papkę upitą na gęsto. Jednocześnie pilnie demontuje się, bo to jest już niepotrzebne, takie bezpieczniki jak religia, tradycja czy osobista dyscyplina, które w cywilizacji Zachodu chroniły ludzi od stoczenia się w odmęty barbarzyństwa. Co prawda, mimo wysiłków autorytetów, ta likwidacja nie przebiega do końca skutecznie. Uwiąd dotychczasowego świata powoduje wzrost zapotrzebowania na pozytywne mity. I uwaga, nie są to mity poprawnopolityczne, które zapewne doprowadzą do bankructwa Netflix. Dzięki nadparytetowi rasowemu i natrętnej propagandzie L G B T platforma stała się już nie do oglądania. Lud chce takich postaci jak Kapitan Ameryka, a jeszcze bardziej major Jack Reacher, który nie oglądając się na prawo, przepisy i procedury, wymierza sprawiedliwość i zaprowadza porządek. Któż by nie chciał być takim jak on? Niektórzy we własnym mniemaniu nawet zostają. Tytuł o Trumpie, który się kulom nie kłaniał, pożyczyłem sobie z postu niezastąpionej pani Doroty Pawlik. Sparafrazowała ona motyw z komunistycznej opowiastki Janiny Broniewskiej o Karolu Świerczewskim-Walterze, sowieckim generale, z którego na siłę próbowano zrobić Polaka i jeszcze z mniejszym powodzeniem bohatera narodowego. Inna sprawa, że trafił on nawet do literatury światowej jako generał Goltz w Komu bije dzwon Hemingwaya. Co do Janiny Broniewskiej, zasłynęła ona po pierwsze jako była żona poety Władysława i matka jego córki Anki, którą poniekąd zabiła. Wdała się bowiem w romans z młodym literatem Bogdanem Czeszką, narzeczonym Anki. A gdy Broniewski wyjawił to w pijanym ciągu córce, ta popełniła samobójstwo.
Czy Świerczewski pił mniej od Broniewskiego? No, pewnie więcej, choć krócej. Jego śmierć pod Baligrodem nadal pozostaje zagadką. Wielu uważa, że była to egzekucja na rozkaz Kremla. Ponieważ nie korzystano wtedy jeszcze szerzej z usług seryjnego samobójcy, brudną robotę musiała wziąć na siebie sotnia Hrynia. Oczywiście autorytety skwitują to stwierdzeniem jeszcze jedna spiskowa teoria dziejów. Moje zdanie na ten temat jest wręcz bluźniercze. Nie tylko wierzę w większość spiskowych teorii, ale uważam, że prawda jest jeszcze gorsza niż domysły na jej temat. Tak było choćby z Katyniem. Tak pewnie będzie ze Smoleńskiem. Tymczasem jak świat długi i szeroki, zimne wojny już trwają. W Stanach, we Francji, gdzie pogłębia się anarchia, a konflikt prawa z lewem wydaje się nieuchronny, no i niestety też w Polsce. I wystarczy tylko jakaś inicjująca detonacja. Obym się mylił. Trzymajcie Państwo za to kciuki. W wierszu pozwoliłem sobie na fantazję na temat przyszłości U S A. Trwa w Ameryce nastrój święta. Wielu urżnęło wręcz się w pestkę. Jest szansa wiceprezydenta, który zaledwie ma czterdziestkę. Irlandczyk, blondyn, nie kobieta, zapewne katolickiej wiary. W sumie chodząca to zaleta, gdy go porównać z panią Harris. Więc jak nie upić się ze szczęścia, publicznie albo po kryjomu, gdy nie skleroza i demencja będzie przyszłością w Białym Domu. Choć na prawicy klimat zgody, to nikt z opinią się nie kryje, że choć pan Vance faktycznie młody, to Trump z pewnością go przeżyje. Pora, kochani moi, na Hejt Park. Hejt Park. Wprawdzie tytuł Wsadzić wszystkich był bardziej przestrogą niż przepowiednią, wielu z was potraktowało go niezwykle poważnie i często bardzo emocjonalnie. Więc wzdycha Micelius. Wracają czasy, że siedzenie w więzieniu będzie powodem chluby. A co do braku egzekucji, nie cieszyłbym się zbytnio. Mamy przecież seryjnych samobójców. Zaś pan Bodnar szybko poszerza granice swej wyobraźni. Czuj duch, pisze Dorota. Ta władza do niczego jest zdolna do wszystkiego. Co gorsza, zaczyna mieć cechy reżimu autorytarnego. Silna rola władzy wykonawczej, która podporządkowywuje sobie władzę ustawodawczą, bezzwolnie zatwierdzającą jej decyzje. Wszystkie te niby udowodnione zbrodnie mają doprowadzić do likwidacji Zjednoczonej Prawicy poprzez odebranie jej subwencji. A więc kolejna cecha autorytaryzmu. Utrudnianie działalności partii politycznych, zwłaszcza partii opozycyjnych. Koło historii w końcu się obróci. Ale jaka będzie wtedy Polska? Na razie symbolem sprawiedliwości jest pan Giertych z bezczelnym uśmiechem mówiący: Jarku, niewinni nie mają czego się bać. No tak, a winni? No winni zawsze mogą uciec do Toskanii. Że mamy wyjątkowe szczęście, przekonuje Kazimierz. Fryc premierem, klaun marszałkiem, tchórz ministrem obrony, a pogłos jedzie do Brukseli. Mocne sformułowania, ale mamy przecież wolność słowa. Cóż za chichot historii, zauważa Wiktor, że ludzie, którzy powinni stanąć przed wymiarem sprawiedliwości, oskarżają przeciwników politycznych o własne grzechy. Pesymizm przebija też ze słów Niny. Rozliczenie, którego nie było, mści się na każdym kroku. Tak zwana kultura postępowania PiSu wobec swych obecnych prześladowców żywcem przypomina rozliczenia w Niemczech po wojnie. Cóż, ponoć nadzieja umiera ostatnia, ale zastanawiam się jednak, czy ja jeszcze w ogóle żyję. Słowom Niny sekunduje gorzka opinia Roberta o grzechu zaniechania. Wielu z nas pisało do was od lat, żebyście walczyli z tym chamstwem i agresją. Brak reakcji spowodował jeszcze większe chamstwo i agresję. Wasza odpowiedź, że nie możemy być tacy sami jak oni, doprowadziła do obecnej sytuacji. A teraz jak was zamykają, zwalniają, zastraszają, to apelujecie do nas o pomoc. Troszkę późno.
Wedle Jolanty odbieranie mandatów poselskich, delegalizacja konstytucji, prokuratury, sądów to delegalizacja nas wszystkich, szanowni obywatele Mordoru. No i mocne podsumowanie Wacława. Teraz mamy pokazowe niszczenie Orlenu. Już są wielomiliardowe straty. Mamy rezygnację ze spławności Odry. Wystarczy przecież spławna Łaba. Mamy zaoranie C P K, cywilizacyjnej i wręcz dochodowej szansy rozwojowej Polski. Ujawniono plany zwijania naszej armii i tak dalej, i tak dalej. A co do naczelnego deprawatora, jakiż to problem wydrukować jego gombrowiczowską uśmiechniętą gębę wraz z listą popełnionych przez niego deliktów konstytucyjnych i rozesłać te plakaty do wszystkich znaczących międzynarodowych instytucji sądowych, no i trybunałów typu T S U E, O N Z, Haga. Zniszczyć trzeba w ten sposób jego cukierkowy wizerunek jako obrońcy uciśnionych i zamknąć temu jawno przestępcy drogę odwrotu, którą niechybnie mu przyobiecano. No przecież inaczej nie robiłby tego, co robi, seryjnie i bez obaw. No niestety, obawiam się, że to wszystko przysporzy mu raczej tylko zaszczytów, panie Wacławie. Na zakończenie kolejna fraszka Jerzego. Sprawa jest klarowna, mądrym oczywista. Tylko kiep nie widzi, że to jest konkwista. Pytanie przy okazji, na co nas ci konkwistadorzy będą nawracać? Na poprawność polityczną?